Siemka, tu Kiki, witam was jak zwykle. Postanowiłem nagrać ten film, jako że jestem wrogiem polskiego systemu edukacji, który uważam za przestarzały, absolutnie nie pokrywający się z zapotrzebowaniem rynku pracy, polegający na robieniu z ludzi automatów do zapamiętywania informacji w czasach, gdy całą wiedzę świata masz pod ręką. System marnujący czas na robienie z każdego Pitagorasa albo Newtona, podczas gdy dziewięćdziesiąt pięć procent tych Pitagorasów i Newtonów skończy przenosząc kartony gdzieś na magazynie lub na kasie w jakimś markecie. System, który każe nauczyć się na pamięć, że Litwa jest moją ojczyzną, podczas gdy prawo kara kibiców za transparent Wilno jest nasze. System, w którym tracisz najlepsze lata życia do matury, by otrzymać papier, który na rynku pracy jest mniej wart od papieru ukończenia miesięcznego kursu spawacza. Oj, długo mógłbym wymieniać, może zrobię cały film o tym, ale teraz przejdźmy do sedna filmu, czyli jak zrobić średnie wykształcenie w minutę. A więc bierzesz C V i wypełniając je, niezależnie od tego, czy chodziłeś do szkoły, czy też nie, wpisujesz w wykształceniu, że ukończyłeś szkołę średnią, jakąś co sobie wybierzesz, i datę taką, żeby pokryła się z twoim rocznikiem. Dodatkowo, niezależnie czy znasz język, wpisujesz średnią znajomość języka niemieckiego czy też angielskiego. A teraz najważniejsze, ustawiasz na Facebooku, że ukończyłeś tą samą szkołę, którą wpisałeś w C V, gdyż Facebook to główne źródło wiedzy o tobie dla ewentualnego pracodawcy. Więc usuń też wszelkie fotografie, które mogą odstraszyć twojego pracodawcę. Gwarantuję, że w dziewięćdziesięciu, może więcej procentach nikt nigdy nie zażąda od ciebie pokazania żadnego świadectwa ukończenia szkoły. Gdy jednak tak się stanie, wtedy na drugi dzień dziękujesz za współpracę, mówiąc, że właśnie otrzymałeś lepszą ofertę pracy. A jak już dostaniesz pracę, to nie ma takiej możliwości, by podczas niej wyszło, że nie ukończyłeś szkoły ogólnokształcącej, gdyż ta szkoła nie uczy cię absolutnie niczego, co mogłoby być przydatne w pracy. Oczywiście nie mówię o szkołach, które uczą konkretnego zawodu, bo wtedy szybko się okaże, że nie jesteś mechanikiem, piekarzem czy fryzjerem. Jednak po liceum nie nosi się szybciej kartonów, ani lepiej nie pracuje na stacji benzynowej. Jednak wpisując, że masz wykształcenie średnie, masz większą szansę na otrzymanie pracy, którą chcesz, niż jakbyś wpisał, że nie masz średniego. Ktoś mógłby powiedzieć, że to oszustwo, ale czy oni nas nie oszukują i nie wyzyskują, skoro sto kilometrów na zachód od mojego domu ludzie zarabiają pięć razy więcej, pracując dwa razy mniej. Poza tym teraz i tak biorą wszędzie każdego i powoli znajomość języka polskiego robi się plusem wystarczającym do otrzymania pracy. Więc może by tak zmienić to kretyńskie prawo nakazujące naukę do osiemnastego roku życia i może zamiast kazać ludziom pracować po sześćdziesiątym piątym roku życia, pozwolić po prostu pracować młodym, silnym osobom przed osiemnastym rokiem życia, które niekoniecznie mają ambicje, by być drugim Einsteinem albo budować rakiety dla NASA i często o wiele chętniej poszłyby do pracy, by dostać konkretne pieniądze, niż pierdzieć w stołek na lekcji, która i tak ich nie interesuje, a uczą się jedynie z przymusu. Tym, co mają zdanie, że nieletni nie powinni pracować, bo będzie jak w Indiach, powiem, że na praktykach młodzież jest w Polsce zmuszana do pracy i to niekiedy bardzo ciężkiej. Jak choćby wielu moich znajomych, którzy pracowali trzy razy w tygodniu, robiąc nocki w piekarni, nie dostając za to pensji lub dostając jakieś grosiki. A jak mam nazwać przymusową pracę młodzieży za darmo? Jest takie słowo. To niewolnictwo, które do tej pory jest uprawiane w najlepsze w naszym kraju.
Dzięki za uwagę, jak zwykle zapraszam do polubienia, subskrypcji i udostępniania, a także do obejrzenia innych filmów na kanale. Dziękuję.